Właśnie podłączyłem pompę. Zacząłem pompować. Tu widać jeszcze rów melioracyjny sąsiada odprowadza wodę. Ale myślę już nie za długo. Widać jeszcze, że woda delikatnie uchodzi do głównego rowu. Myślę godzina, dwie i przestanie. Ze względu na to, że pompa obniży poziom. Z ciekawości pójdę do rowu, zobaczę ile wody w rowie, tym głównym. Ładnie wyryli, głęboko. Widzicie, jeszcze troszkę uchodzi woda, ale to się zmieni. A tyle jest wody w, w rowie głównym. Mógłby pompować bezpośrednio z rowu głównego, ale powiedzmy, że zrobię przysługę dla sąsiada i osuszę mu pole. A tyle mam jeszcze wolnego miejsca na polu. Przede wszystkim w tą stronę będę chciał ciągnąć staw, będę chciał go powiększyć. No, celowo tutaj nie koszę ze względu na to, że i tak, i tak będziemy tutaj kopać. Więc mam nadzieję, że uda się załatwić w tym roku papierologię, wirus nam nie przeszkodzi, no i powiększymy staw. Na pewno śledząc kanał zobaczycie to, jak będzie powiększany staw. A my rozpakowujemy nasze choinki. Że jak widzicie, jedną już odpakowałem. Piękne. Choinki, które wylądują u mnie w stawie. W związku z tym, że ojciec wczoraj miał branie karpia, gdzieś tutaj mu wziął i zaparkował właśnie w choince. W jednej z tych choinek, które używałem jako krześliska. Wprawdzie jedną wyciągnąłem. Wyglądają tak, igły opadły. Zostały tylko takie krzaki. Dlatego zostawiłem ją tutaj przy brzegu. Jak woda ją zaleje, będzie służyła jako schronienie dla narybku. Myślę, że tą drugą też, też ją troszkę tutaj bliżej podciągnę. Wtedy będziemy mieli większą kontrolę nad rybami, które będą na wędce. Bo szkoda, mimo wszystko szkoda tracić karpi na, na zaczepach. Także wyciągamy. Wyciągniemy ją tak, by się połączyła razem z tą choinką i by wyglądała jak powalone drzewo. Bynajmniej taki mam plan. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
No, także ją dociągniemy gdzieś tutaj. I dobra, jedna, jedna choinka koło drugiej. Wody brakuje prawie pół metra. To ta choinka będzie prawie cała w wodzie. A w zasadzie tylko końcówki będą wystawać, a tamta będzie dużo głębiej. Na pewno będzie fajne to miejsce dla drapieżnika. No i oczywiście nie będziemy tracić karpi. Dobra, zawiążę tutaj. No. Także dzisiaj troszkę pokosiłem. No jest kawał roboty jeszcze przede mną, ale już zaczyna jakoś to wyglądać. No cóż, także dzisiaj jesteśmy nad stawem. Będą prace typowo konserwacyjne. Już po części skosiłem trawę przy pastuchu. Zostało mi jeszcze tam druga połowa, to dzisiaj będę kosił. Tam ojciec mi pomaga przy izolatorach. Musimy ponapinać, ponaciągać druty, poprawić agrowłókninę. A także korzystając z tej okazji, że jestem tutaj, oczywiście to już znacie, dopuszczam wody do stawu. Także brakuje jeszcze około trzydziestu pięciu centymetrów do tego podwyższonego poziomu. Zobaczyłem, że ten rowek u sąsiada napełnił się wodą. Może nie tak dużo, jak to było jesienią, ale jest dosyć dużo, by, by można było pompować tą wodę. O, widać, jak nawet napełnia się, idzie tam właśnie z dreny. No pompa nie jest cała zanurzona, ale pompuje. Osuszymy rowek, później znowu wyłączymy pompę, później znowu włączymy i tak będziemy się bawić w przeciągu tego czasu, kiedy tu będę, kiedy będę kosił. Dobra. No i co? Nożyki założone na kosie. Mieszanka przygotowana. I co? Lecimy z koksem.
Nareszcie po pięciu sześciu godzinach walki z pastuchem udało się go ogarnąć. Przewody są naciągnięte, agrowłóknina jest poprawiona. No jeszcze gdzieniegdzie wystają pojedyncze trawki, ale trawę spryskujemy Roundupem, także ogrodzenie jest gotowe na zimę i gotowe na przyjście wydry.